Dzień dobry moi kochani, witam się z Wami serdecznie. Słuchajcie, dzisiaj kolejny filmik z cyklu testujemy podkłady z AA, a jednocześnie zrobiłam dzisiaj premierę na moim kanale paletki, której ja już używam, także to nie było moje pierwsze wrażenie, ale jest to premiera na moim kanale palety od Sensique, która powstała przy współpracy z moim ukochanym makijażystą Danielem Sobieśniewskim. To jeżeli jesteście ciekawi mojej opinii, jeżeli jesteście ciekawi, jak wykonałam ten makijaż, to zapraszam do oglądania dalej. Dzisiaj na tapetę chcę wziąć podkład AA i on się nazywa All Day Long plus Minerals. Bardzo jestem go ciekawa. Ja mam go w kolorze 202 Natural. Mam nadzieję, że ten Natural to wiecie, będzie natural, a nie natural pomarańcz. I żeby, że tak powiem, już nie być takim totalnie monotematycznym, wiecie, w kwestii Rossmanna, bo to naprawdę może znudzić, to postanowiłam dzisiaj zrobić na moim kanale premierę, natomiast ja już oczywiście tej palety używam od jakiegoś czasu. Zrobimy sobie premierę paletki od Sensique, która powstała przy współpracy z moim ulubionym makijażystą, ukochanym Danielem Sobieśniewskim. I proszę, cóż my tutaj mamy? Spójrzcie. Jak ją zobaczyłam, to <laughs> zaczęłam się śmiać, że tą paletę to chyba Daniel robił z myślą o mnie. No poza tutaj jedną tą zielenią, to te kolory to są wszystkie moje, nie? No spójrzcie. Co do jednego, poza tą zielenią, no wszystko. No bo zobaczcie, mamy tutaj takie cudowne fioletoróże, przechodzimy przez brązy złotości, no i tutaj taki piękny, zobaczcie, różołosoś, no cudowny, fantastyczny kolor. Do tego mamy jaśniutki beż, no po prostu paleta kompletna, czyli wiecie, to jest paleta, którą możemy ze sobą zabrać na wakacje i mamy tutaj wszystko tak naprawdę, co potrzebujemy do wykonania makijażu oka. To bez zbędnego gadania, bo oczywiście, wiecie, robi mi się jak zwykle przydługi wstęp. Zaczynamy oczywiście od matowego beżu i założenie jest takie, że dzisiaj robimy makijaż dzienny. Także dzisiaj nie będzie sztucznych rzęs, dzisiaj tą paletką, przynajmniej taki mam plan, nie? Że to będzie makijaż dzienny, ale co z tego wyjdzie, to wiecie, to jest zawsze moja improwizacja, to jest zawsze jakiś taki proces twórczy, <laughs> nazwijmy to. I wychodzi różnie. Dobra, dobra, bo ja już znowu gadam, gadam, gadam i znowu filmik będzie trwał pół godziny i mnie zastrzelicie, chociaż na całe szczęście sporo z Was pisze mi, że o Jezu, jak dobrze, że znowu długi filmik. Dziękuję Wam za to. I teraz przechodzę do takiego pośredniego beżu i on będzie stanowił u mnie cień transferowy. Wiecie, dziewczyny, które już mnie oglądają na Instagramie, to znają tą paletę, no bo my tą paletą już się bawiłyśmy podczas live'a.
I słuchajcie, jeszcze jedno w tym miejscu. Jeżeli nie obserwujesz mnie jeszcze na Instagramie, to proszę Cię, zrób to, dlatego że Instagram jest takim kątem uzupełniającym do tego. Na Instagramie opowiadam Wam na bieżąco, co się u mnie dzieje. Wiecie, Wy nie musicie mieć tam żadnych swoich zdjęć, ani nawet zdjęcia profilowego. Wystarczy, że założycie konto i będziecie jakby moimi obserwatorami. To wtedy będziecie mogli brać udziały w live'ach, a live'y po prostu są cudowne. I dzisiaj mamy live, dzisiaj jest piątek i dzisiaj o 20 mamy live, już się nie mogę doczekać. I będzie właśnie niespodzianka, bo ja przyjdę już umalowana, bo robimy dzisiaj test, nie? Prosicie o to, żebym podawała Wam skąd są pędzelki. Pędzelek z Dukar. I jeszcze jedna prośba, jeżeli któryś link Wam nie działa, to z całą pewnością napiszcie mi, jeżeli coś nie działa, dobra? Bo to jest tak, że wiecie, że ja w danym momencie coś tam wrzucam, sprzedawca zmieni tą aukcję i już ten link nie będzie działał, a wiecie, a ja chcę, żebyście jednak miały dostęp do tych tańszych pędzelków z AliExpress. I tutaj jest właśnie pędzelek z Dukar, bo już nie wiem, czy mówiłam. Rozjaśniłam tutaj troszkę w aparacie, bo widzę, że pogoda nam się strasznie zmienia. Chyba będzie padało i zachmurzyło się, a wiecie, nie chcę odpalać wszystkich lamp świata, nie? Zobaczcie, jaka tutaj jest pigmentacja. Po prostu pigmentacja jest sztos, a jednocześnie to są cienie, którymi, no przynajmniej wiecie, jakby, no według mnie ciężko narobić sobie jakiś tam plam. Rozcierają się same, jak marzenie, no po prostu bajka. Ja Daniela uwielbiam. To jest, słuchajcie, to jest mistrz makijażu i mało tego. Uważam, że gdyby bądź Daniel Sobieśniewski, bądź Karolina Matraszek mieli okazję, wiecie, zaistnieć w Hollywood, to oni by byli jeszcze lepsi niż ten cały Mario od Kim Kardashian. No ale to są, wiecie, takie moje przemyślenia. Dobra, teraz wezmę sobie tutaj tego pięknego, to jest taki różołosoś, bym go nazwała. I naprawdę odrobinkę, to ten sam pędzelek. I wezmę go, włożę tutaj troszkę w wewnętrzną stronę załamania i nad źrenicę, wiecie, żeby ją jeszcze bardziej wybić. Dobra, wiecie co, ja sobie cały czas w myślach powtarzam. Dzienny makijaż, dzienny makijaż, dzienny makijaż. <laughs> Postaram się, naprawdę przysięgam, jak tu siedzę. Dobrze, weźmy teraz troszkę mniejszy pędzelek i tym razem to jest Jessup JE10 i biorę sobie tutaj tego średniego brązu troszkę i zewnętrzny kącik. No zobaczcie, jaka jest pigmentacja. Wystarczy po prostu odrobina na pędzelku, przykładam i to się samo transferuje. Nie no.
Przysięgam Wam, poza Affectem, jeżeli chodzi o polskie firmy, to My Secret, Sensique i Kobo. W dowolnej kolejności, bo to wiecie, one wszystkie są bardzo, bardzo dobre. Dlaczego? No dlaczego? No bo tworzy je Daniel. No dobrze, kochani, kolejnym cieniem, który chcę wziąć, to jest przepiękne takie rude, rude złoto, gdzieś tam, wiecie, podbite pomarańcz, róż, te sprawy, nie? I tym razem pędzelek z Zoreja i kładziemy kawałeczek dalej. Zobaczcie, jak piękny jest ten cień. Położyłam go, spójrzcie, właściwie na prawie 2/3 powieki. I zobaczcie, jak on cudownie się mieni. Wiecie, tak opalizuje z właśnie takiego rudego, gdzieś tam przebija różyk. No moje kolory, moje. Wracam do tego pędzelka z Jessup i będę pogłębiała zewnętrzny kącik, najpierw tym, a potem tym cieniem. I teraz biorę ten ciemny, najciemniejszy brąz, naprawdę odrobinkę na czubeczek i tylko sam zewnętrzny kącik. Odrobinę też przeciągnę sobie na dolną powiekę od razu. Teraz biorę sobie kredeczkę z AA, którą zagęszczałam sobie rzęsy w ostatnim odcinku. Bardzo mi się podobała praca z nią. Jest tak mięciusieńka i tak ładnie sunie po powiece, że naprawdę serdecznie, serdecznie Wam ją polecam. I pędzelek Ducar. I nim, wiecie, rozcieram sobie po prostu tą kredkę. Biorę odrobinę tego najciemniejszego brązu i nim zagruntuję kredeczkę. Mam tutaj delikatny osyp, także ja zaraz tutaj posprzątam i zaraz do Was wracam. No dobra, to tu posprzątałam i rzęsy chcę wytuszować tym tuszem od NYX, bo ostatnio kręciłam dla Was filmik właśnie z tymi rzeczami, które dostałam z Cocolity i właśnie ten tusz pochodzi z tej paczki PR-owej i naprawdę bardzo jest fajny, tylko on ma strasznie takie kłujące te igiełki, ale przez to bardzo dobrze rozdziela te rzęsy, więc wiecie.
Jedyne, co mi przeszkadza, to właśnie ta kłująca szczoteczka. O, i dzisiaj od razu go przetestujemy, wiecie, czy on właśnie się gdzieś nie odbija, czy się nie kruszy, bo jak kręciłam tamten filmik, to kręciłam go dość późno i już jako takiego testu długotrwałości nie było. No tak, ta szczoteczka mogłaby tak nie kłuć. Ja mam, wiecie co, tak wrażliwe oczy. O, i spójrzcie, on naprawdę bardzo ładnie potrafi te rzęsy rozdzielić. Ja tutaj położyłam chyba 2 czy 3 warstwy, więc to jest tak już dość grubo. Ale zrobiłam to celowo, ponieważ, tak jak mówię, chcę przetestować ten tusz, nie chcę dzisiaj przyklejać żadnych sztucznych rzęs, chcę zobaczyć, jak będą rzęsy, wiecie, wyglądały po prostu tym tuszem pociągnięte. No dobra, tutaj się troszeczkę pobrudziłam tym tuszem, ale to nic, to zaraz sobie posprzątam. No i dzisiaj testujemy sobie, słuchajcie, znowu podkład AA. Tamten, który testowałam w ostatnim odcinku poza kolorem, tak, bo umówmy się, o kolorze tu nie dyskutujemy, bo to po prostu nie taki wybrałam. Ale jego właściwości były fantastyczne. On się tak pięknie trzymał, no wiecie, ja go może nie nosiłam jakoś ekstremalnie długo, ale ja zakładam, że takie te podkłady z AA, no generalnie drogeryjne podkłady, to są podkłady, które używamy na co dzień, do pracy, wiecie, wychodzimy, wracamy do domu, zmywamy makijaż i tyle. I zwłaszcza przed pierwszym użyciem podkładu naprawdę serdecznie Wam polecam bardzo, bardzo dobrze go wstrząsnąć, bo wiecie, my nie wiemy, ile czasu on stał po prostu tak na półeczce, czy gdzieś tam, wiecie, w tych rossmannowych szufladach. W związku z tym naprawdę za pierwszym razem to go tam dobrze pomajdajcie. No dobrze, to weźmy go sobie troszkę. O, i ten jest bardziej lejący niż ten wczorajszy. No jest jaśniejszy, ale wiecie, ja już mam wrażenie, że wszystkie podkłady AA ciemnieją. Oczywiście, wiecie, nie chcę mówić tego autorytatywnie, że wszystkie, wszystkie, ale ja mam takie <laughs> wrażenie, bo te podkłady AA, które ja testowałam, one wszystkie na mojej skórze ciemniały, więc nie wiem, od czego to zależy, czy to moja skóra jest taka, czy one po prostu tak mają. Zobaczmy. Na pewno ten odcień jest dla mnie za jasny i to dużo, zobaczcie, w stosunku do mojego ciała, ale nie chcę go na razie niczym przyciemniać, dlatego że chcę zobaczyć jego właściwości, no i właśnie to, czy on też będzie ciemniał. Jaja to będą jak ten, okaże się, że nie ciemnieje. Troszkę ciemnieje tutaj widzę na brzegach. No może nawet nie tak troszkę. I gąbeczka z AliExpress, kolejne bardzo miękkie gąbki, oczywiście link będzie na dole.
I dziewczyny, przysięgam, ja z tego AliExpressu nic nie mam. Nie piszcie mi, proszę Was, że to jest sponsorowane. Nie, AliExpress mnie nie sponsoruje. Wiecie, jakbym miała setki tysięcy subskrybentów, to pewnie byłabym dla nich interesująca. A tutaj jest Was dla mnie aż 5,5 tysiąca. No, 5,5 tysiąca jest Was. A dla firm to jest tylko 5,5 tysiąca, więc to nie jest nic sponsorowanego. Ja po prostu sama kupuję te produkty i co najwyżej, wiecie, piszę do nich maila, że bla, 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 jestem polską makijażystką, prowadzę swój kanał na YouTube, może byście coś dali dla moich subskrybentów, w sensie jakiś kod rabatowy. No to tak dwie firmy się tylko odezwały, nie? A wiecie, ile ja tego kupuję. I piszę praktycznie do każdej firmy, gdzie robię jakieś większe zakupy. W każdym bądź razie ta gąbeczka jest mięciusieńka, bardzo przyjemna i oczywiście zostawiam Wam link na dole do tego sprzedawcy. No zobaczcie, ciemnieć to on ciemnieje, bo już w tej chwili nie ma aż takiej różnicy. Przy czym krycie mam wrażenie, że ma słabsze niż ten wczorajszy. Mi najbardziej zależy zawsze na tym, żeby w dziennym podkładzie, żeby ten podkład jakby ujednolicił koloryt mojej cery, ponieważ ja mam, jak wiecie, cerę naczynkową, mam tutaj takie duże zaczerwienie, zresztą to widać jakby przed nałożeniem makijażu, więc zawsze zależy mi na tym, żeby to ujednolicić, ale to nie musi być, wiecie, full cover, nie? Tak, ale ten też ciemnieje, bo zobaczcie, jaka jest różnica. Także okazuje się, że dla mnie 202 Natural jest rzeczywiście natural. Dla mnie. Podkład nałożony, on naprawdę wygląda pięknie. Kolejny podkład z AA, który wygląda świetnie. Nie wiem po prostu, na jakiej to jest zasadzie. Być może po prostu w podkładach tej firmy jest coś takiego w tej formule, co idealnie pasuje do mojej cery. No bo zobaczcie, jak to ładnie wygląda od razu po nałożeniu. Ja nie czuję, żeby on jakoś zastygał, a tutaj jest napisane, słuchajcie, że to jest długotrwały podkład z minerałami 24H. To co, miałby 24H być na twarzy? Trochę mi się nie chce wierzyć, nie? Dobra, ale co tutaj jeszcze jest napisane?
Do każdego rodzaju cery długotrwały podkład zapewnia doskonałe krycie i nieskazitelny makijaż 24 godziny. Formuła wzbogacona o minerały, algi oceaniczne i olej z pasiflory dba o odpowiednie nawilżenie i wyjątkową gładkość skóry. Podkład nie blokuje porów i nie powoduje powstawania zaskórników.
Zgadzam się z tym, że cera wygląda idealnie gładko. Słuchajcie, nawet moje naprawdę spore pory są tak jakby, wiecie, tak jakbym tam włożyła bazę taką, wiecie, wypełniającą pory, czego absolutnie nie robiłam, prawda? Ja dzisiaj jakby pod makijaż użyłam sobie tej bazy nawilżającej z Paese, ale to tylko dlatego, że ona bardzo dobrze nawilża i ona jakoś, wiecie, nie jest wypełniająca pory. No więc słuchajcie, chyba bardzo się polubię z firmą AA. Bardzo.
Przynajmniej wiecie, na chwilę obecną. No tak w ogóle w tej chwili to mamy, zobaczcie, godzinę 13:07, także nie jest jakoś, wiecie, bardzo wcześnie. Oczywiście plany miałam inne, no ale dobra, życie. Więc jak ja się spotkam z Wami na live'ie, to będę miała ten podkład już 7 godzin na twarzy. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Mam nadzieję, że bardzo dobrze, no bo w tej chwili wygląda po prostu pięknie. Dobra, słuchajcie, no to kładziemy korektor pod oczy i położymy sobie ten korektor, bo ja go w poprzednim odcinku w ogóle nie pokazałam, po prostu nałożyłam, tak? Cała ja. Więc to jest, słuchajcie, też AA, spójrzcie, o. Under Eye Concealer Super Cover, kryjący korektor w płynie. Wygląda to w ten sposób, o, żebyście wiedziały. I to jest dedykowane pod oczy. Odrobinę na paluszek i kładziemy pod oko. Bo widać, tak robicie takie, jak kładziecie coś pod oczy. I rzeczywiście zobaczcie, że ja go dałam, no widziałyście, naprawdę ociupinkę i spójrzcie, jakie on ma krycie. On ma naprawdę porządne krycie i więc tym bardziej już go lubię, dlatego że nie potrzeba go wziąć, wiecie, dużo, żeby on ładnie wyglądał. W poprzednim odcinku makijaż nosiłam ponad 9 godzin, to tak dobrze ponad 9 godzin i ta strefa naprawdę ładnie wyglądała, więc jestem tym bardziej zachęcona. I dobrze, zróbmy to z drugiej strony. O, widzicie? Troszeczkę na palec daję tutaj i to naprawdę jest bardzo mała ilość, bo tutaj już, no, odrobinka mi została na palcu. A zobaczcie, a daje takie krycie. Nie, w tej chwili po prostu wygląda przepięknie. Dziewczyny. Dziewczyny i chłopaki, bo napisał też tam do mnie chłopak. Więc jeśli są tu mężczyźni, to chłopaki, jestem dumna, że tutaj jesteście. Bardzo jestem szczęśliwa, także zaglądajcie do mnie. I odezwijcie się na dole. Jeżeli są tutaj jacyś panowie, to bardzo proszę, daj znać, że jesteś, ok? Żebym wiedziała, że no nie tylko dziewczyny, tylko i chłopaki są, no. No dobra, słuchajcie, to przyszedł czas na pudrowanie. I ponieważ tak, mamy podkład, którego nie znam. W związku z tym muszę go przypudrować pudrem, który znam, żeby wiedzieć, jeżeli coś będzie nie tak, co to sprawiło. Ale mam ten puder wyczekiwany z Affectu. No, jeżeli jesteście ze mną na Instagramie, to widziałyście, że ja po prostu wczoraj ze szczęścia chodziłam po ścianach, bo dostałam paczkę PR-ową z Affectu właśnie. No kochani, ja po prostu muszę wypróbować ten puder, więc wymyśliłam, co zrobię. Część twarzy, pół twarzy przypudruję tym Affectem, a część moją ulubioną mieszanką Ibry i tego pudru z Bourjois. Dobrze to wymyśliłam, co? To tak, czoło przypudruję samą Ibrą, tutaj tą połóweczkę.
Dlatego, że ja zawsze tą mieszankę stosuję tylko jakby na resztę twarzy, ponieważ czoło mi się bardzo mocno wyświeca, więc ja tutaj wolę coś, co ten mat gdzieś tam troszkę mocniej przytrzyma i jakby nie chcę używać pudru, który jest choć trochę gdzieś tam rozświetlający. I moja lewa strona to będzie strona właśnie tej mieszanki Ibry i Bourjois, a po prawej zrobimy Affect. O, i tutaj mam taki bardzo fajny pędzelek z Jessup, to jest numer JF13. Taki bardzo, widzicie, taki mięciusieńki, taka miotełeczka. I teraz wezmę sobie odrobinę właśnie tej mieszanki, trzepuję i daję naprawdę takie, wiecie, tyci, tyci pod oko. A resztę twarzy przypudruję sobie takim dużym pędzlem, to jest pędzelek z firmy Zoreya. A na drugą stronę wezmę sobie pędzelek z Enzoken, też AliExpress. I biorę sobie tego mojego Affectu. Jezu, jaka jestem go ciekawa. Ok, i ten pędzelek dobrze, wiecie, wytarłam. Biorę odrobinkę tego pudru z Affectu, obtrzepuję i kładziemy go pod oko. No i bierzmy sobie duży pędzel, bo jestem już taka ciekawa, jak on będzie wyglądał. On nie ma praktycznie zapachu, a mógłby mieć, bo ja lubię perfumowane produkty. Ale mam też świadomość, że wiecie, że jest wśród Was bardzo dużo alergików, w związku z tym zupełnie rozumiem firmę, że zrezygnowała z dodawania jakichś tam zapachów. No bo jednak jest to, wiecie, dodatkowa jakaś tam chemia, która często, często podrażnia. No i powiem Wam, że na chwilę obecną to pierwsze, co jest dla mnie takie najbardziej rzucające się, no nie w oczy, tylko w czucie, to tej strony w ogóle nie czuję, że jest przypudrowana. Strony Affectu. Tu z tej strony troszeczkę czuję, ale wiecie, ja na tym punkcie mam świra, więc tutaj delikatnie jestem na to wyczulona. Jeżeli chodzi o wygląd, to obie strony wyglądają bardzo dobrze. Zobaczcie, że to jest takie leciutko świetliste wykończenie, ale wiecie, tutaj nie ma nic takiego zbyt świetlistego, czyli on nie podkreśla przede wszystkim porów, dlatego że jeżeli puder ma zbyt świetliste wykończenie, to na przykład tu jakbym go położyła sam na przykład, o sam ten, to on zrobiłby mi tutaj masakrę, dlatego że ja mam tutaj rozszerzone pory i one by się uwydatniły, natomiast w tej chwili, mówię, obie strony wyglądają przepięknie, przepięknie, a ta jest dużo bardziej komfortowa, bo mówię, nie czuję żadnego ściągnięcia. To skoro jesteśmy już przypudrowane, wracamy do paletki z Sensique i szybciutko wykończymy oczko. I tym pędzelkiem z Jessupa nabieram odrobinkę tego transferowego brązu i jego tutaj położę po całości.
Wiecie, to jest jakaś nowa seria tych pędzelków z Jessup i mam wrażenie, że one są dużo bardziej miękkie niż te poprzednie, a to też jest włosie naturalne. I na taki pędzelek z czubeczkiem nabieram sobie tutaj tego ciepłego brązu. Jego położę przy samej linii rzęs. I teraz sięgam po ten ciemny brąz i też jego troszeczkę przy linii rzęs, rozdymiając to wszystko razem. I teraz wracam do tego małego pędzelka z Zorei i ten najjaśniejszy cień, który tutaj dawałam w wewnętrzny kącik, dam go też tutaj w wewnętrzny kącik na dolnej powiece. Ale naprawdę taką, wiecie, odrobinkę. No dobrze, wytuszowałam dolne rzęsy moim ukochanym tuszem z Eveline. I na linię wodną oka położyłam kredeczkę z Zoewy o numerze A85. Dobrze, dzisiaj chcę jeszcze tak dobrze przetestować ten bronzer od Eveline i to jest ten Glow and Go w kolorze 02 Jamaica Bay. Tak jak Wam mówiłam, on się wydaje taki dość suchy pod palcem. Nie jest bardzo mocno napigmentowany, więc na pewno sobie krzywdy nim nie zrobicie. Ja zobaczę właśnie, jak będzie mi się dzisiaj na tej jaśniejszej cerze nim konturować. No dobrze, i biorę sobie tutaj taki pędzelek z Ducar i tak na bogato. Słuchajcie, on się mi w ogóle nie nabiera. Czym ja go wczoraj nakładałam? No nie, coś tam się nabrało. <laughs> Ale no nie, to jest, słuchajcie, bronzer, którym na pewno sobie krzywdy nie zrobicie, bo zobaczcie, co ja robię i przez ile czasu. Mam tu go ociupinkę <laughs> i na pewno sobie nim krzywdy nie zrobicie. Natomiast wykończenie pozostawia bardzo ładne. I to jest pędzelek z włosia naturalnego. To jest produkt wypiekany, ale chyba im się za bardzo spiekło. Albo ja mam, wiecie, może taki egzemplarz, nie? O, widzicie, i tutaj na przykład te moje plamy pigmentacyjne, one są delikatnie widoczne, natomiast no, krycie tego podkładu jak na co dzień jest po prostu dla mnie idealne. No nie, mojego Belto to nie przebija. No dobra, mamy uzyskany bardzo delikatny efekt konturowania. Naprawdę bardzo, bardzo. Wiecie co? A wezmę ten Hawaii, bo jakoś ten Hawaii mi się wydawało, że on... Nie, no zobaczcie, ten Hawaii się nabiera. Nie wiem, jakiś chyba mam trefny egzemplarz tego, wiecie?
Bo spójrzcie, że tym Hawaii jestem w stanie uzyskać mocniejszy efekt niż tym ciemniejszym. Nie wiem, o co chodzi. Ale wiecie co, te Hawaje mają przepiękny kolor. Przepiękny. Jeżeli chodzi o te dwa bronzery, to ja Wam serdecznie polecam raczej 01 ten Hawaii. No i słuchajcie, do tego makijażu bardzo mi będzie pasował tutaj ten róż z palety od Maxineczki. Natomiast rozświetlacz, weźmiemy sobie ten z Corazony i to jest rozświetlacz, który dostałam w paczce PR-owej od Cocolity. I wezmę sobie taki, wiecie, luźniutki pędzelek z Zorei i troszeczkę. O, bo widzicie, to jest w ogóle fantastyczny rozświetlacz, który można stopniować, ale generalnie do takich dziennych makijaży jest idealny. Daje takie ładne glow, ale wiecie, to nie jest takie totalnie widzialne z kosmosu. I do takiego, wiecie, zwykłego dziennego makijażu taki elegancki efekt bardzo często wystarcza. Słuchajcie, usta obrysowałam i tak rozsmarowałam sobie tą konturóweczkę, to jest Affect w kolorze Wild Rose. I teraz pociągnę usta błyszczykiem z Eveline i to jest ten z kolekcji Holo, numerek 120. No dobra, kochani, to makijaż jest skończony. Słuchajcie, ja cały czas nie mogę się napatrzeć na moją buzię. Jestem pod tak wielkim wrażeniem, jak wygląda połączenie tego podkładu z tymi wszystkimi pudrami. No cóż mam Wam więcej powiedzieć? Zobaczymy się o 20 na live'ie, więc zobaczycie na żywo, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to się wszystko będzie trzymało. Ja oczywiście postaram się dograć końcówkę, no chyba że nam się strasznie długo na tym live'ie zejdzie i będę tak padnięta, że już nie dam rady, ale to wtedy na pewno wszystko będziecie mieć w opisie, jak mi się to wszystko trzymało. No dobra, kochani, to w takim razie ja Wam dziękuję, że jesteście ze mną. I czy widzieliście? W momencie, jak ja to nagrywam, to jest Was już ponad 5,5 tysiąca. Yeah! I jestem taką szczęściarą, że sobie nawet nie wyobrażacie, dlatego że mam Was. Bo bez Was, to wiecie, to ten kanał po prostu nie miałby sensu. Bo ja to wszystko robię dla Was, z myślą o Was. I uwierzcie mi, że jak widzę coś nowego, nawet na tym głupim AliExpress, nie wiem, okulary, które mnie zainteresują, to sobie myślę, o, pokażę dziewczynom, jakie fajne za dobrą cenę można kupić. Więc po prostu ja Wam bardzo, bardzo dziękuję, że jesteście ze mną. Jesteście po prostu przekochani, mam najcudowniejszych widzów na świecie. Dobrze, to, bo wiecie, ja to się zaraz wzruszę i tak dalej, więc co? Ja Was ściskam, całuję, życzę Wam cudownego dnia, wieczoru, popołudnia, kiedykolwiek oglądacie ten film i tak, albo do później, albo już do widzenia. Buziaki.